Wiesz co, to jest bardzo trudne pytanie. Ja nie jestem w stanie zdefiniować, znaczy można zdefiniować na różne sposoby słowo kryzys, ale tak, my jesteśmy w jakimś stanie. Ja raczej nie odbieram tego jako stan kryzysu, tylko taki bardzo, bardzo intensywny, wszyscy to coraz bardziej czujemy, że jakiś, no oczywiście metafora, świat się kończy, a jakiś zaczyna. I to jest takie zdanie, które źle zacytuję Norwida, którego kocham. Też jestem banalna w upodobaniach. To jest tak, że między przeszłością z Prometydiona, między przeszłością a przyszłością otwiera się próżnia bez miary. W tej próżni zrodzone pokolenie czymże w rzeczywistości ma pozostać? Nie pamiętam, męczennikiem, Hamletem. Tak to jest. I na pewno coś takiego się dzieje. Nie tylko w wymiarze Polski, tylko światowym. W tym sensie mówi się o kryzysie demokracji, instytucji demokratycznych. Ja nie chcę się tutaj wymądrzać. Poza tym setki słów na ten temat powiedziano i bardzo dobrze to już nazywano. Jest jakiś kryzys duchowości w tym bardzo szerokim tego słowa znaczeniu. Bardzo szerokim, niereligijnym. Jakiś kryzys wartości. Ja to bardzo mocno czuję. Czuję. Bez potrzeby nawet nazywania. To, co mówiłam o uchodźcach, tego dotyczy. Że z jednej strony są te wielkie słowa o wartościach godności człowieka, prawa człowieka, Europie, która nam to gwarantuje, a równocześnie jest coś, co się dzieje na naszych oczach i czego nie próbuje się rozwiązać. To jest bardzo trudna sprawa, ale tego się nie próbuje rozwiązać. To się spycha, łata na moment, podpiera połamanym kijkiem, a chodzi o ludzi i godność człowieka. Ja jestem w takim kryzysie. Szczerze mówiąc, jeżeli bym miała 25 lat, nie miała problemów, <laughs> które już w tej chwili niestety mam, nie chcę ich strasznie mieć, nie mogę się z tym pogodzić, zdrowotnych, które nie pozwalają mi przejść dłuższej odległości, byłabym tylko problemem dla kogoś, to ja bym się w tej chwili zajmowała sprawą uchodźców, niosąc im zupę, czyli konkret.
Bo trudno jest wartościować też zło, które jest większe, które jest mniejsze. Czasami nie widzimy tego za ścianą, prawda? Ale to jest rzecz odsuwana, spychana. Też znam ludzi, którzy się tym zajmują w Polsce i niezwykle ich szanuję. Niezwykle. Niezwykle. Bo jeżeli mówimy o człowieczeństwie, no ja mówię, dzisiaj mam zły dzień, bo jeszcze te media i to wszystko, dlatego jestem taka bardzo emocjonalna, ale w ogóle jestem emocjonalna, nie wstydzę się tego. Nie wstydzę się tego. Nie mamy recepty na wszystko. A jesteśmy w takim kryzysie, coś się rodzi, coś obserwujemy, w czymś uczestniczymy. Ktoś nami manipuluje, coś nami manipuluje, nawet jak sobie z tego nie zdajemy sprawy. W tym wszystkim ja na swój własny użytek staram się zachować swoją wolność, przy czym moja wolność jest bardzo mocno uwarunkowana tym, czy inni są wolni. To się wiąże. To wszystko płynie. I nieprzypadkowo na demonstracji, za którą też miałam sprawę, organizowanej przez Strajk Kobiet, też byliśmy współorganizatorami, trzymałam stan klęski społecznej, taką kartkę. Bo to jest dla mnie największa klęska. To jest dla mnie największa klęska. I w kontekście tego, co mówimy, to przed chwilą powiedziałam o uchodźcach, i w kontekście tej połowy, tej Polski rozerwanej na pół, z rowem, który coraz bardziej rośnie, mimo że wszyscy mówimy o jego zasypywaniu. A równocześnie większość nie ma tego szacunku do drugiego człowieka. Nie potrafi go okazać, potrafi o nim mówić. Dla mnie słowo pisior jest obrzydliwe. Obrzydliwe. I różne inne takie. No. Rozgadałam się okropnie.
Na poziomie jednostkowym nam się bardzo często myli pogoda z klimatem. I mówimy, jest kryzys klimatyczny, bo mamy upały we Wrocławiu, albo nie ma kryzysu klimatycznego, bo jest zimno i śnieg spadł. Kryzys klimatyczny to coś znacznie bardziej poważnego, dlatego że według szacunków klimatologów, jeśli nie zapobiegniemy jemu, to na dużej części naszej planety nie da się żyć. Tam, gdzie żyją setki milionów ludzi. Co ci ludzie zrobią, jak się tam nie będzie dało żyć? Czy oni tam spokojnie będą czekali, aż umrą? W upale?
W Syrii ten duży kryzys humanitarny i wojna była spowodowana suszą, będącą skutkiem niespotykanych zmian klimatycznych, niespotykanych od tysięcy lat w tamtym rejonie. Nagle się okazało, że rolnictwo jest zupełnie niestabilne. Stada popadały, bo wody nie było, ludzie poszli do miasta, w tym mieście nie było dla nich pracy, zaczęli się buntować, zrobiła się wojna, no i jakiś milion ludzi z tych ludzi przyszedł do Europy, żeby jakoś żyć w bezpieczeństwie, godnie, żeby jakiś los dla swoich dzieci. To był tylko milion. Jak przyjdzie 500 milionów, rozniosą nas świat na miazgę i pył. Mimo że najbogatsi przetrwają. Taki Bill Gates to pewnie gdzieś się tam znajdzie. A my tu we Wrocławiu <laughs> możemy coś zrobić, żeby temu zapobiec. I oczywiście pojedyncze działania wydają się nieistotne, ale suma zmiany jest sumą tych pojedynczych działań.
Polska pełni w Unii Europejskiej taką trochę peryferyjną rolę producenta prostych rzeczy. Ziemniaków, malin, jabłek. Sortuje pocztę w Amazonie dla Niemców. Generalnie nie jest to kraj wysokiego kapitału, nie jest to kraj, który produkuje rzeczy skomplikowane i ważne dla gospodarki globalnej, więc nie jest tu potrzebne i nigdy nie będzie potrzebna żadna specjalna osnowa kulturowa, ani żaden niezwykle demokratyczny system polityczny. Polska na chwilę uwierzyła przy transformacji ustrojowej, że stanie się bogatym krajem, centrum europejskiego kapitalizmu. Wzbogaciła się trochę, owszem, ale realnie rzecz biorąc przy takich produkcji, jaka tu jest, opłaca się, żeby ludzie byli bardzo religijni, żeby nie szanowali demokracji, żeby kultura nie była za bardzo krytyczna, bo te wszystkie rzeczy to są rzeczy, które powodują, że pracownik się buntuje. Nie chce pracować za kiepskie pieniądze. Musi wierzyć, że po śmierci czeka go lepsze życie, więc to życie tutaj jest mało ważne albo mniej ważne, niż gdyby tego nie było. Musi być posłuszny, musi kochać swój kraj, ponieważ bogaci ludzie z tego kraju muszą zarabiać pieniądze i żeby nikt ich nie powiesił na najbliższej gałęzi, musi być taka fantazja o niezwykłej narodowej wspólnocie. Więc ten kryzys, czy to będzie kulturowy, czy polityczny, czy w jakimś sensie ekonomiczny, jest kryzysem permanentnym i w Polsce jest stanem normalnym.
No jest ta pandemia i to jest ogólnie straszny czas dla wszystkich i niektórym jest bardzo ciężko i ludzie umierają i tracą bliskich i pracę i tak dalej. I że jeszcze na przykład w tym tak nam się dokłada. Ja czuję się naprawdę mentalnie bardzo pokrzywdzona dodatkowo takim aspektem. Jest to dla mnie no ciężko to znoszę tak emocjonalnie. Staram się już tak trochę nawet nie czytać wiadomości, bo bardzo się zaraz denerwuję i no chyba właśnie tak to Dla mnie ta sytuacja jest absurdalna i taka trochę niepojęta, że jest mi trudno się w niej też troszeczkę odnaleźć. Czuję dużą złość na tą sytuację i no, czuję, że odebrano mi jakiekolwiek prawa. Ja na przykład jestem osobą bezdzietną, już w takim wieku, że na przykład jakbym teraz zdecydowała się na macierzyństwo, na bycie w ciąży, to naprawdę chyba bym umarła ze strachu w tym momencie. I jest to też powód, <laughs> przez który zaczęłam się jeszcze bardziej zastanawiać, czy to jest dla mnie. Czułabym się okropnie zagrożona. Już teraz, nie wiem, się czuję mimo wszystko. O prawa, to jest walka o prawa reprodukcyjne, ale tak naprawdę to jest walka o dużo więcej. Chodzi ogólnie o prawa kobiet i o walkę z systemem, z patriarchatem, który jest systemem bardzo niesprawiedliwym, nierównościowym oraz opresyjnym. I to nie tylko wobec kobiet, wobec mężczyzn też. Rozmawiam o tym z mężczyznami, oni też nie czują się w tym systemie szczęśliwi, <laughs> też nie mogą być sobą, bo są im narzucane role, czy muszą się mierzyć z różnymi stereotypami, więc myślę, że to mogło być z korzyścią dla wszystkich, <laughs> ale to oczywiście jest długa droga. I to jeszcze troszeczkę potrwa, bo patriarchat ma się świetnie, jest dobrze zakorzeniony we wszystkich. To nie jest tak, że nie wiem, we mnie nie, we mnie tak samo, sama się łapię co chwilę na różnych stereotypach myślowych albo zachowaniach. Więc to jest taka duża zmiana, którą można zacząć też od siebie, którą muszą wykonać i mężczyźni, i kobiety, ale to jest długa droga i myślę, że nie wiem, my wszyscy żyjący teraz, tutaj w tym momencie, no to musimy zrobić jakąś tam część roboty, <laughs> że tak powiem, na przyszłość. Ale wierzę, że to się może kiedyś zmienić i wszyscy poczujemy się w świecie równi i bezpieczni.
Wyjścia z izolacji i budowania wspólnoty. To znaczy <laughs> bardziej odizolowani niż na wiosnę 2020 roku to chyba już nie mogliśmy być. <laughs> Ale jednocześnie przez to też, że mamy taką sytuację, że ten kryzys związany z pandemią został i nadal jest w obrzydliwy sposób wykorzystywany przez władze do właśnie przeprowadzania różnych antydemokratycznych działań i ataku na naszą wolność. Ostatnie wydarzenia, czyli wyrok Trybunału, to już jest chyba gwóźdź do trumny, to pokazują.
Powoduje, że właśnie, tak jak mówię, z jednej strony bardziej izolowani już nie możemy być, więc musimy się po prostu połączyć, musimy się dogadać, musimy się spotykać, <laughs> czy wirtualnie, czy fizycznie coraz bardziej i działać razem. To jest taka jedna rzecz, która mi przychodzi do głowy. Druga rzecz, która mi przychodzi do głowy przy kryzysie, to jest, kryzys to jest taka sytuacja, która z jednej strony, no tutaj tak też powoduje, czy wzmaga nasze poczucie zagrożenia, co w Polsce dla osoby LGBT jest, można powiedzieć, stanem permanentnym, ale tutaj jeszcze dodatkowy dochodził element. I szczególnie jest to dotkliwe dla osób młodych LGBT, które na przykład są właśnie w domach opresyjnych, z rodzicami, którzy nie rozumieją ich albo poddawane są naciskowi, odcięte od rówieśników, od wsparcia takiego, które jakoś sobie mogą na co dzień w zwykłych warunkach organizować. Więc to jest druga rzecz. I trzecia, przepraszam, zapomniałam, ale jeszcze chciałam powiedzieć. Aha, i trzecia rzecz. To jest kryzys, to jest taka sytuacja teraz, która pokazuje nam, że ważna jest elastyczność i że ważna jest gotowość na zmianę. Dla nas jako organizacji to było niełatwe myślenie o tym, że myśmy tak dużo wysiłku włożyli w to, żeby działać właśnie otwarcie, fizycznie w przestrzeni, żeby też trochę odzyskiwać tą przestrzeń publiczną nawet, przez marsze, przez plakaty, przez wydarzenia takie dziejące się właśnie fizycznie we Wrocławiu, we współpracy z innymi galeriami, klubami, organizacjami, że nagle taka sytuacja, kiedy nic się nie odbywa i my musimy przejść do sieci i robić może podcasty, może spotkania, gdzie nie ma już takiego przepływu tej energii między nami, uczestnikami, uczestniczkami, było też trudne. I na początku chyba też chcieliśmy przeczekać <laughs> i pomyśleć, zobaczymy, bo może nie trzeba. <laughs> Może nie trzeba robić wszystkiego w sieci. Przecież osoby LGBT non-stop są w sieci, bo tam mogą się we własnym oczywiście gronie czuć bezpiecznie. A my przeciwnie, my chcemy właśnie w realu. No ale teraz już wiemy, że tak, że wszystko, że trzeba być elastycznym, że wszystko też już się przenosi do sieci i to jest tylko kwestia decyzji i znalezienia narzędzia, czyli znowu zasoby Zaangażowanie, pieniądze.
No to ja już to trochę mówiłem. Dla mnie jest kryzys w tom, że politycy zabraniają podróżować i przemieszczać się. To jest jakby dla mnie podstawowy problem, który ja mam i który uważam, że jest. Że nie można po prostu się zamknąć. Chodzi o to, że armia pilnuje granic w czasie pokoju. Tam był przypadek, kiedy armia strzelała nad głowę jakiegoś Niemca, który przejeżdżał granicę na Opolszczyźnie, bo po prostu się nie chciał zatrzymać. To jest przecież chore. Jakby zamykanie granic, blokowanie przejazdów, to jest przecież to jest kwintesencja wolności i demokracji. Podróżować, poruszać się między państwami, właśnie w Unii Europejskiej, ale też poza, no ale to jest drugi temat. Co się dzieje, gdzieś na przykład moi przyjaciele przyjeżdżają tutaj z Kazachstanu, jak są mają wszystkie dokumenty, jak są przetrzepywani na granicy przez pograniczników, nie? Sprawdzane są im bagaże, po prostu 3 razy, wypytywać i tak dalej. To jest po prostu, to mi się najbardziej nie podoba tym wszystkim i uważam, że to jest jakby, to jest kryzys. To jest kryzys.
No, my jesteśmy w kilku kryzysach, mam wrażenie. To nie jest jeden kryzys i on się na pewno nie rozpoczął podczas wybuchu epidemii koronawirusa. Epidemia jest tak jakby już pewną konsekwencją kryzysu, który trwa od wielu, wielu lat. Kryzysu tego, że ludzie nie zwracają uwagi na sygnały, które wysyła świat, które wysyła przyroda. Sami doprowadzamy też do takich kryzysów ekologicznych, tak nie szanując przestrzeni, jaka nas otacza. Za ten kryzys odpowiadają i mieszkańcy, którym przeszkadza drzewo, które trzeba wyciąć, bo siedzą na nim ptaki. Za taki kryzys odpowiadają ludzie, którzy nielegalnie wysypują śmieci do lasu, którzy wylewają ścieki, produkcja przemysłowa mięsa, uprawa rolnictwa, tak, które wyjaławia glebę, które powoduje olbrzymie ilości związków azotowych w wodach. Także ten kryzys ekologiczny my jako osoby działające w tym obszarze obserwujemy na wielu płaszczyznach od wielu, wielu lat.
Ja mam pewną trudność z zaoferowaniem takiej definicji, która by nie wiem, różne aspekty tego, z czym się teraz mierzymy, takiej definicji, która by to chwytała. Ja ten czas, w którym jesteśmy, przeżywam bardzo osobiście i bardzo trudno jest mi, znaczy czuję, że jest jeszcze dla mnie za wcześnie, nie mam takiego oglądu, nie czuję w sobie tych sił poznawczych, żeby uchwycić istotę tego, czym to jest w ogóle, albo czym to jest też dla innych osób poza mną, czy poza osobami bliskimi. Znaczy po prostu czuję, że to mnie cały czas przerasta i że to jest dużo większe niż ja sama. I być może paradoksalnie to byłby jeden z elementów tej definicji. To znaczy, że jestem w takiej sytuacji, której granic nie widzę, której nie do końca rozumiem i która właściwie codziennie odsłania przede mną jakieś nowe aspekty, które są trudne, które wymagają jakiegoś nawet nie tyle dopasowania się, ile po prostu wzięcia tego aspektu pod uwagę. Ciągle jest coś nowego. Właściwie wydaje się, że ta sytuacja jeszcze nie pokazała nam wszystkich swoich oblicz i chyba ta jej taka rozwijana natura, że to jest taka jakby kula śniegowa, która się cały czas nakręca i nakręca i coś, co wydawałoby się, że nie wiem, jeszcze chwilę temu nie będzie objęta zjawiskiem kryzysu, już też jest tym zjawiskiem objęta. Więc powiedziałabym, że to jest, że to, w czym jesteśmy, jest dla mnie wciąż jeszcze pozbawione granic, trudne do uchwycenia określenia, budzące ogromny niepokój i to jakby cała ta sytuacja generuje we mnie takie poczucie bezradności, które po prostu trzeba przyjąć. I dla kogoś takiego, za kogo ja się uważam, to znaczy kogoś, kto lubi mieć rozwiązania, kto jest dość mocno przywiązany do konkretu, kto chce wiedzieć, co robimy w następnym kroku, jaki jest scenariusz A, A+ i tak dalej. Ta sytuacja, w której jesteśmy, kiedy nie ma możliwości stworzenia takich scenariuszy, jest po prostu trudna psychologicznie. Z drugiej strony jednocześnie, jako ktoś, kto przez dużą część swojego życia mierzył się z takim właśnie poczuciem bezradności, z takimi właśnie, nie wiem, jakimiś epizodami depresyjnymi, momentami to poczucie, że kontrola nad życiem jest mi odebrana, I że nikt ode mnie nie oczekuje, że ja zacznę wykazywać jakąś sprawczość, że się, nie wiem, wezmę w garść, ogarnę i tak dalej, i tak dalej i zacznę wiedzieć, w którym kierunku i ja, i świat zmierzamy, to jednocześnie dawało ulgę. I wiem, że jest wiele osób, które przeżywały podobne kryzysy albo w ogóle będące w depresji, dla których ta sytuacja była takim wyciągnięciem tego wentyla bezpieczeństwa. Że po prostu nagle nie tylko oni musieli czuć, że kurczę, życie jest trudne, nie wiem, dokąd zmierzam, nie wiem, co mam zrobić, nie mam siły, nie mam po prostu poczucia, że jestem w stanie jakiś, nie wiem, swój kierunek życiowy zdefiniować i w tym kierunku podążyć, że po prostu nie mam siły na życie, że nagle to jest sytuacja, która się stała sytuacją obiektywną dla bardzo wielu innych osób. I w tym radzeniu sobie z taką właśnie, z takim osłabieniem depresyjnym, dla wielu osób to była ulga. Więc ten kryzys ma taką dziwną, dwoistą naturę, bo naprawdę co najmniej dla kilku osób, z którymi rozmawiam, ten czas, w którym teraz jesteśmy, jest czasem uspokojenia, spowolnienia, jest czasem zmniejszonych oczekiwań wobec siebie, zmniejszonych oczekiwań świata wobec siebie. Jest po prostu takim czasem trochę odpoczynku. I te osoby raczej z niepokojem myślą o tym, na co wiele osób ma nadzieję, to znaczy na jakąś tam normalność, na czas, kiedy to wszystko się skończy. Te osoby nie chcą, żeby to się kończyło, bo koniec tego, w czym jesteśmy teraz, oznacza dla nich powrót do wcale nie takiej atrakcyjnej wersji życia. Jest coś przedziwnego w tym oczekiwaniu na normalność i w tym właśnie definiowaniu kryzysu. Nie dla wszystkich to, w czym teraz jesteśmy, jest takie najgorsze.